Witam wszystkich serdecznie, jesteśmy z Mateuszem. Jedziemy zaraz z kapeluszem do miasta Shenzhen, znanego z elektroniki, w ogóle tam przy Hongkongu, kto zna, to zna. I jedziemy tam na spotkanie takie kolacyjne, tego będzie grubo. Zabieramy ze sobą torbę z Biedronki, a w torbie z Biedronki mamy taką oto flaszeczkę, żeby tam gospodarzom przekazać. Jako że szykuje nam się gruba kolacja, to zabieram takie okolicznościowe fajki. Te w środku są droższe, takie z Kambodży. Tutaj to są lokalne chińskie z prowincji Guangxi, a to są w ogóle z prowincji Qinghai. Tak się otwierają. Także widzicie, takie droższe, lepsze prezentówki, żeby przy stole siedzieć i częstować. Dobra, jest i kapelusz, przyjechał. Tak więc wsiadamy. Słuchajcie, podjechaliśmy na chińską stację benzynową, tak się prezentuje. Ceny paliwa macie na poprzednim filmie, jeżeli chcecie, to wejdźcie na poprzedni film, tam dostaniecie informacje, jakie są ceny paliwa w Chinach. A tak wygląda bardzo mała stacja, ja teraz idę, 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 idę do kibla. Także my pakujemy się do auta, kupiliśmy sobie lody na tym, takie chińskie, nie rożki, tylko lody na patyku. Jakieś auto mi tu od drugiej strony zajeżdża. A co do Q&A, które miałem zrobić, to zrobię jeszcze następnym razem, tak więc czekajcie na następny raz i będzie Q&A. My już siadamy. Przy okazji chciałem podziękować wszystkim naszym patronom za wpłaty. Widzę fajne zjawisko, że zaczęli się ludzie przebijać. Ktoś wszedł w próg 200 zł, zaraz po nim teraz mamy patrona na 300 zł, tak więc wielkie dzięki. Mamy też 50 złotowych, mamy puste na 100 zł, tak więc tutaj teraz specjalna zachęta. Mamy specjalne gifty dla nowych patronów, którzy wejdą na próg 100 zł. Są to dobre, wysokogatunkowe, że tak to nazwę, chińskie herbaty oraz dla pierwszego zestaw chiński do parzenia herbaty, który Wam tu teraz prezentuję, tak więc zapraszam, wspierajcie nas, a my tutaj w tle macie drogę do Shenzhen. My z kantonu do Shenzhen, gdzieś ode mnie z dzielnicy jest 70 km, zależnie czy jedziemy do centrum Shenzhen, czy jakieś tam inne miejsce. Później będzie to wszystko pokazane na mapie, będzie mapka na tle całych Chin oraz pokazany Hong Kong, Kanton, Shenzhen, tak mniej więcej odległości, żebyście mogli to sobie zobaczyć. Tutaj to jest jedna wielka aglomeracja. My generalnie wyjeżdżając z kantonu Jedziemy przez miasto Dongguan i wjeżdżamy do Shenzhen. Tak generalnie nie widzimy, żebyśmy wyjechali de facto z miasta, bo cały czas są zabudowania, cały czas wielkie wieżowce, czy fabryki, czy jakaś tam infrastruktura. Jeszcze na koniec filmu zobaczycie w drodze powrotnej, przejeżdżamy obok fabryki telefonów Vivo. Kto zna tą markę, na pewno skojarzy. Wcześniej mijałem jeszcze fabrykę oraz salon firmowy DJI. Nie udało mi się tego nagrać, ale to też jest gdzieś po drodze pomiędzy Shenzhen a Kantonem. Jak się wyjeżdża z Shenzhen, tak dokładnie z naszej strony. Tak więc takie atrakcje. A teraz zapraszam Was tutaj na relację z Shenzhen, z bogatego miasta w Chinach. Tak na skali chińskich miast na pewno byśmy Shenzhen umiejscowili. Dojechaliśmy do celu, jesteśmy w Shenzhen. No i idziemy gdzieś tam, nie? Sam nie wiem gdzie. Pogoda nam dopisuje, nie jest gorąco, nie jest zimno, akurat na krótki rękawek. Także jesteśmy w tropikach. Zmierzamy w nieznanym mi kierunku. Kapelusz wszystko przygotował, tu jacyś jego tam znajomi, kolesie i tak dalej. A ja po prostu idę za kapeluszem i, że tak powiem, ufam mu. Kapelusz często tu przyjeżdżał i zawsze mnie tam zapraszał. Mówi, chodź do Shenzhen, poznasz nowych moich tam znajomych, są możliwości i tak dalej, i tak dalej. No i dzisiaj mam tą okazję, bo zawsze coś było tak, że nie pojechałem z nim, także dzisiaj jest ta okazja. Nowo otwarty biznes, taki zwyczaj w Chinach, że znajomi przynoszą tego typu bukiety kwiatów, się stawia do nowo otwartych biznesów z życzeniami szczęścia. My byśmy powiedzieli, że są to wieńce. Są życzenia, tak, życzenia od innych sklepów, od sąsiadów, znajomych.
To jest ładne.
No, naprzeciwko nas tutaj mamy salony ekskluzywnych sklepów, Omega i tak dalej. Calvin Klein.
Jakieś galerie handlowe mamy tutaj. Inne sprawy, Hugo Boss. Shenzhen jest jednym z najbardziej rozwiniętych miast w Chinach oraz jednym z droższych. Przed chwilą właśnie z kapeluszem gadaliśmy. Takie najdroższe osiedla, ekskluzywne mieszkania za 1 metr kosztują ponad 100 tysięcy złotych. Oczywiście, tak jak mówię, jest to takie wyjątkowe, jakieś ekskluzywne miejsce, ale generalnie około 40 tysięcy polskich złotych za metr trzeba tutaj zapłacić w tym mieście, tak więc naprawdę jest drogo. No i jest to miasto takie top, w topie. Pekin, Szanghaj, Shenzhen, chyba później dopiero Kanton. Mamy w naszej kolekcji kilka filmów właśnie o tym mieście, o Shenzhen, więc może tutaj zaprezentuję Wam teraz linki czy w ogóle informacje do nich sobie tam znajdziecie. Miasto graniczy z Hongkongiem, że dzięki temu zawdzięcza swój wzrost. A co charakterystyczne, jest to bardzo młode miasto, powstało w 1978 roku z małej wioski rybackiej, a dzisiaj liczy około 15-20 milionów, zależy jak liczyć, czy liczymy tylko stałych mieszkańców, czy robotników przyjezdnych, którzy mieszkają tu już dosyć sporo czasu, ale nie mają meldunku. Tutaj tradycyjna chińska knajpa, przed knajpą takie duże, nie wazony, tylko jakby to nazwać pojemniki, gdzie można nawet zupę czy alkohol trzymać. Tak kiedyś trzymano, dzisiaj nie wiem, czy do czegoś to jeszcze służy, czy tylko do ozdoby, glinianki. Tu dumnie powiewa flaga. Tutaj mamy sklepy. Jesteśmy przy głównej drodze, gdzie się wjeżdża na autostrady wewnątrzmiejskie, które tak tu u góry wyglądają. Czyli takie obwodnice wewnątrzmiejskie. Takie wieżowce, że mi się w obiektywie, w kamerze nie łapią. Ale tak Wam tutaj jeszcze przebitki nagrywam. To jest stara dzielnica Shenzhen. Kiedyś to było super nowoczesne. Już teraz widzicie budynki stare, ale miejscówka dobra. A to parking w Chinach, czym jeżdżą Chińczycy w tym mieście. Naprawdę jest grubo, że tak powiem. Nawet i Bentley jest. Nie wiem, gdzie idziemy, ale gdzieś idziemy, czegoś tam szukamy.
Słuchajcie, my byliśmy coś załatwić w międzyczasie. No i teraz się tutaj kręcimy. Kapelusz załatwia swoje sprawy. My jesteśmy generalnie tak na doczepkę. No i jest ok. Później pójdziemy coś zjeść, to nagramy. Bardzo nowoczesne miasto, tak jak zresztą widzicie na załączonym wideo. My już tu kiedyś z kamerą byliśmy, ale nie wiem, czy sobie przypominacie, ja ledwo sobie przypominam. Tak czy inaczej zapraszam na moje archiwalne filmy pod tagiem Shenzhen. Część Wam tutaj pokażę, może coś wrzucimy w komentarzach. Zobaczymy, jak to będzie przy składaniu później, jak to będę redagował, żeby Wam co tam Wam zaproponować. Tutaj mamy rowery, które możemy wypożyczyć poprzez aplikację. Jak skanujemy ten rower, wtedy z GPS-u nam się spisuje, skąd go wzięliśmy, no i oczywiście gdzie go zostawiliśmy. Tak więc nie trzeba ich oddawać na stację, tylko gdziekolwiek w miejscu publicznym wystarczy oddać taki rower i odskanowując, czyli wyłączając płatność, z naszego GPS-u z telefonu sczyta nam, gdzie jesteśmy i w tym miejscu na mapie pokaże się ten rower jako dostępny dla innych użytkowników. Czyli nie trzeba go odnosić do stacji. Robi to trochę na mieście bałagan, bo ludzie zostawiają w najróżniejszych miejscach gdzieś rzucone. No niestety tak jest, ale z drugiej strony jest to ułatwienie dla użytkowników. No i te rowery, no nie trzeba iść na stację ani odjeżdżać, czy zabierając go, po prostu na mapie patrzymy, gdzie ostatnio był oddany rower i on tam powinien leżeć, stać. Zasada jest, aby stawiać go w publicznym, dostępnym miejscu, nie blokując i nie przeszkadzając tam innym użytkownikom, czyli gdzieś nie na przejściu, czy nie tam na bramie sklepu, ale gdzieś powiedzmy tak jak tu teraz stoi taki rower, widzicie? Czy go ktoś odstawił tutaj, odskanował kod QR i w tym miejscu wiemy, że powinien stać rower wolny, tak jak ten. My idziemy dalej. Słuchajcie, nagrywamy, bo nam się w kadr nie mieści, muszę w ten sposób. Byliśmy w aucie, ja wziąłem swój plecak, gdzie tam mam to, co Wam pokazywałem w domu, czyli flaszkę z Polski. Idziemy gdzieś do knajpy. Tutaj mamy dużo różnego rodzaju knajpek, ale sam nie wiem, gdzie idę, bo prowadzi nas ten pan z przodu, czyli kapelusz. Słuchajcie, wchodzimy tutaj, wygląda po japońsku. Nawet trzeba buty zdjąć. O, będziemy na bosaka. Dobrze, że nie mam dziurawych skarpetek.
Wchodzą nam teraz dwa piwa. Asahi japońskie.
现在我们来，
Kapelusz zamawia jedzenie, nie wiem, co on tam zamawia. Zaraz zobaczymy, co nam na stół tu wjedzie. Słuchajcie, wchodzą nam takie sprawy. To jest kimchi. Tutaj mamy jakiś pomidor. A to jest sałatka z czego? Sam nie wiem z czego. Jakieś kiełki. I jeszcze nam wjechały ogórki w ten sposób. Na razie sobie jakieś przystawki jemy, bo tam później jeszcze ktoś ma przyjechać.
这个是
I tutaj mamy jeszcze
这个喝酒好。
smażone kurczaki, kawałki. A następne przekąski nam tu takie wchodzą. To Wam jeszcze sfilmuję. Tego jeszcze nie było. Tu mamy jakąś ikrę u góry. Jak to się mówi? Bo kawior. O. I jeszcze nam frytki wjechały. I tutaj mamy jakiś sosik ketchup. Ketchup do frytek.
如 果不够盐，那你有你
Wjeżdża nam teraz taka rybka smażona. Jesteśmy w knajpie w stylu japońskim. Jesteśmy w Chinach, w Shenzhen, ale to jest wszystko ala japońskie. O. I teraz wchodzą nam ognie piekielne. To będziemy smażyć.
他自己做那个国际视频嘛，他的粉丝是的啊，
O. Słuchajcie, no i wchodzi nam coś na grilla teraz. Czyli to jest wołowina, to jest wołowina, to będzie wieprzowina albo języki. Też się muszę zapytać. Dzygesy, syto, niusy, wszystko jest wołowiną, to są języki, języki wołowe.
有蛇。
Po wyglądzie mnie trochę zmyliło, ale to wszystko wołowina, tak jak już Wam mówiłem. Łopatka, jakaś tam część i języki, także bardzo wyszukane jedzenie.
耶！
I tu właściciel, kapelusza, jakiś tam kuzyn, no i też nasz znajomy. Jako że jesteśmy w japońskiej knajpie, pijemy japońskie znane piwo Asahi. I w ten sposób tutaj sobie będziemy to smażyć, bo oczywiście jak widzieliście, mięso jest na surowo. Tutaj od razu sosiki, sos sojowy, jeszcze jakaś sałatka wjechała. Dosłownie 2 minutki gotowe. Wołowinka zaraz w sosie spożywamy. Teraz następne sprawy będą wchodzić. Języki. Kapelusz ogarnia grilla.
Jesteśmy w Shenzhen cały czas, jedno z bogatszych miast w Chinach. Nie jest to top jak Szanghaj, Pekin, ale zaraz po Szanghaju, Pekinie myślę, że najbogatsze. Myślę, że nawet bogatsze niż Kanton, pomimo że Kanton jest tu stolicą prowincji. Shenzhen jest takim specyficznym miastem, młodym miastem. Wyrósł właśnie, jak Wam wcześniej mówiłem, na granicy z Hongkongiem. Zresztą cały film zrobiłem o geopolityce, o gospodarce tutaj tego miejsca i jak chcecie, tutaj macie link w opisie, chyba że wcześniej go już Wam pokazałem, nie wiem, jak będę składał ten film i zajrzyjcie, to kogo interesują takie sprawy techniczne, liczby, jak to się stało, strefy ekonomiczne i tak dalej, tak więc tam było wyjaśnione, a tu jesteśmy tak po prostu spontanicznie z kapeluszem przyjechaliśmy, on tu ma jakieś sprawy do załatwienia, to więc my się tak przy okazji przykleiliśmy, zabraliśmy, zaproponował nam, także dziękujemy kapeluszowi.
好玩的，哪里？西港。
Jeszcze wchodzą nam takie owoce morza, sam nie wiem co to jest, jakiś, kurczę. Aha, to jest ośmiornica pocięta, dobrze, widzę. Nasza Dalkowski wypite, teraz wchodzi japońskie whisky. Wchodzi nam jeszcze ryż smażony z jajkiem oraz z innymi sprawami, już nie powiem z warzywami, bo to po japońsku. I jeszcze wjeżdżają nam takie zupki. Tu kapelusz kurczę rządzi. Lubimy rosołek, a więc się napijemy. Papierosy Nanjing, drogie. Słuchajcie, jesteśmy po kolacji, idziemy na masaż. Tam już nie będę nagrywał, bo idziemy na masaż, tak? Także nie wiem, czy to koniec odcinka, jak to będę składał. Dobra, podążam za kapeluszem, zobaczymy, jak to będę składał. Jak coś, to na razie, a jak nie, to jeszcze się spotkamy. My już tutaj dzień kolejny, tak jak mówiłem, wczoraj już nic nie nagrywałem. Teraz idziemy na lunch, godzina 12. Co znamienne, zaraz zobaczycie, knajpa nie jest wcale jakaś tam dziadowska. Nawet bym powiedział, że dobrej jakości tutaj sprawy są. My zapłaciliśmy za nasz wspólny lunch 25 zł, ale zwróćcie uwagę, że bardzo duża klientela są to miejscowi robotnicy, co kiedyś pewnie nie byłoby ich stać w Chinach, żeby jeść no, w takiej w miarę naprawdę przyzwoitej knajpie. Dziś te ich zarobki, a szczególnie tutaj w mieście Shenzhen, pozwalają im jak najbardziej tutaj przyjść i korzystać. Taki monter, lepszy fachura zarabia jakieś 6000 polskich złotych za etat. Powiedzmy, zejdźmy w dół, jakiś tam pomocnik zarobi na budowie te 3000 złotych za etat. Oczywiście jesteśmy w mieście Shenzhen, jedno z bogatszych miast, ale te zarobki myślę, że są podobne do polskich, a nawet mogą tutaj w tych bogatszych rejonach Chin przewyższać zarobki na odpowiednich stanowiskach w Polsce. Zresztą samo miasto, tak jak tutaj widzicie na załączonym obrazku, robi wrażenie. Wcześniej mówiłem o cenach nieruchomości, które w Shenzhen przekraczają Polskę kilkukrotnie. Patrzcie na samochody, patrzcie na budynki, patrzcie na infrastrukturę, doczytajcie gdzieś na internecie o tym mieście. Możecie też obejrzeć moje inne filmy, które wcześniej Wam proponowałem. My już jesteśmy w drodze powrotnej do nas na Nanshe i na tym bym kończył. Jeszcze chcę Was zachęcić, żebyście weszli na nasze grupy na Facebooku Raport z Azji, dołączajcie. Jest też fanpage Raport z Państwa Środka oraz jest zamknięta grupa dla patronów, tak więc jeżeli zostaniecie jednym z nich, tak więc też Was wtedy do tej grupy dołączymy. Tam inne sprawy. Ja tu zaraz będę przejeżdżał obok wcześniej wspomnianej fabryki telefonów komórkowych marki Vivo. Wcześniej gdzieś po drodze tu był DJI, którego nie nagrałem, czyli jeden z liderów produkcji oraz technologii dronów na świecie, firma czysto tutaj chińska. Gdzieś tutaj po drodze też jest Huawei i tak dalej. Trzeba by było wjechać w uliczki, tutaj są parki przemysłowe tych nowoczesnych, nowoczesnych firm. Ja już się z Wami żegnam. Łapka w górę, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego odcinka. Cześć, pozdrawiam.